Przy okazji Brygady Kryzys mówiłem o dwóch okolicznościach, kiedy zespół się reaktywował. Tutaj chciałem powiedzieć trochę więcej, dlatego że uważam, że to są dosyć istotne wydarzenia w historii polskiego rocka. Pierwsze wydarzenie, pierwsza okoliczność, a druga reaktywacja to był koncert Punk Rock Later w roku dwa tysiące trzecim. Ten koncert był częścią projektu Punk Rock Later, którego głównym tematem była ta książka. Mikołaj Lizut, dziennikarz Gazety Wyborczej, zebrał tutaj wywiady z muzykami, którzy tworzyli właśnie tą scenę punkową, nowofalową, niezależną i rozmawiał z nimi trochę o tym, co się, co się działo mm, wtedy, co się działo w dwa tysiące trzecim roku, czyli aktualnie w polityce. Sama książka mnie osobiście jakoś bardzo nie porwała. No, ciekawe wywiady, ale jakoś niezbyt przełomowe. Natomiast ten koncert, który powstał przy tej okazji, rzeczywiście moim zdaniem był przełomowy. Te koncerty chyba odbyły się dwa albo trzy. Na pewno był jeden w Parku Sowińskiego w Warszawie. Na pewno był, bo na nim byłem. I na tym koncercie zagrali przedstawiciele, zagrały zespoły, których liderzy wypowiadali się w tej książce, a więc K S U, Dezerter, Armia, która wtedy po raz pierwszy od wielu lat sięgnęła po kawałki Siekiery, Tilaf Alternative, czyli prekursor zespołu Tilaf, który na tą imprezę się reaktywował, Pidżama Porno, która specjalnie na tą imprezę przygotowała repertuar z nieznanych, zapomnianych gdzieś kawałków polskiego punk rocka, którą potem zresztą wydali na płycie Zakazane Piosenki.
Kto tam znowu krzyczy brawo?
Kult, który dla mnie wtedy zagrał jeden z najlepszych koncertów w swojej historii, a naprawdę widziałem ich dużo. No i właśnie Brygada Kryzys. Sama Brygada Kryzys w sumie wypadła najgorzej. W sensie zagrali dosyć tak psychodelicznie, trochę jakby nie bardzo wiedziałem, o co im chodzi. Natomiast po tym koncercie, po przyjęciu tego koncertu, jakby ta muzyka rockowa lat osiemdziesiątych odżyła. K S U i Dezerter zaczęli swoją regularną działalność. Muniek wrócił też do składu Till of Alternative, a zatem poszła też reaktywacja Moskwy, T Z N Xenna i wielu innych zespołów, o których gdzieś tam już na poczo-, na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku zapomniano. Do książki dołączona też była płytka, na której pojawiły się między innymi dwa kawałki Brygady. Tutaj nie, nie da się ogłupić i legalize, Legalize It. Natomiast tutaj z kolei jest taka ciemna sytuacja, bo tu są też kawałki Kultu. Akurat miałem wtedy kontakt z właścicielem nagrań Kultu, czyli ze Sławkiem Pietrzakiem, właścicielem S P Records. I on powiedział, że no, nikt go nie poprosił o zgodę na publikację tych kawałków. Nikt tej, on tej zgody nie wydał. Także trochę pirackie wydawnictwo. Trzecia reaktywacja miała miejsce przy okazji koncertu na rzecz właściwie rodziny Piotra Stopy Żyżelewicza. Stopa, najlepszy perkusista polskiego rocka, grał w wielu składach, między innymi właśnie na płycie Cosmopolis Brygady Kryzys. To jest bilet na tę imprezę. Widać tutaj trzy zespoły W W, Abradab i Kim Nowak. Nie ma tu Brygady Kryzys. Dlaczego? Dlatego, że kiedy kupowałem ten bilet, kiedy te bilety były wypuszczone, Stopa jeszcze żył. I spodziewano się, że wróci do zdrowia po jakimś w ogóle przedziwnym upadku podczas jazdy na rowerze. No ale nie wrócił do zdrowia. I postanowiono ten koncert zamienić w koncert wszystkich zespołów, w których Stopa grał. A więc była i Moskwa, i Zakopower, też grał na pierwszej płycie tego zespołu, i dwa T M dwa trzy, i W W, którego był głównym woka-, perkusistą przez kilkanaście lat, i właśnie Brygada Kryzys. Ten koncert był znacznie lepszy i właściwie zapoczątkował już taką w miarę, może nieregularną, ale cykliczną, okolicznościową działalność Brygady Kryzys. Sam koncert dla Stopy odbył się jeszcze raz, rok później, to, to już jest bilet wyraźnie dla Stopy. Natomiast absolutnie uważam, że ten gość zasługuje na zupełnie oddzielny odcinek, dlatego że jego historia to jest rzeczywiście historia polskiego rocka lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Tyle w suplemencie. Widzimy się w kolejnym odcinku.